Tomasz Adamek zakończył karierę w sposób, powiedzmy, że nie chcę mówić, że kontrowersyjny, ale różny dla, dla wielu osób, powiedzmy. Czy ty wyobrażałbyś sobie taką drogę, żeby później po karierze, no może dzisiaj może o tym, to nie jest czas, żeby o tym mówić, ale żeby tak iść drogą Tomasza Adamka na przykład?
No jak mówisz o drogą Tomasza Adamka, zdobywając, zdobywając dwa pasy w dwóch kategoriach wagowych, no to absolutnie taką drogą można pójść. Jestem trochę młodszy od Tomka, więc tak nie bardzo mi go oceniać, ale jak miałbym coś powiedzieć już tak szczerze, to wydaje mi się, że ja na przykład idąc po karierze do freak fightów, miałbym zdecydowanie lepsze alibi i wytłumaczenie niż Tomek, bo Tomek zarobił w boksie olbrzymie pieniądze i myślę, że yy, no i przede wszystkim był mistrzem świata, więc, więc yy, no z wyższego poziomu spadł na, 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 na nazwijmy to oktagon.
No właśnie.
Natomiast yy, ja zawsze mógłbym powiedzieć, że ja walczę dla rodziny. Ja nie mówię, że mam dwadzieścia domów do wynajęcia i wstaję rano i już mam fajrant, prawda? Ja idąc do freak fightów chciałbym swojej rodzinie pomóc, mojej najbliższej rodzinie, swoim dzieciom, żebym mógł pomóc w przyszłości. Nie mam mm, domów, mieszkań na wynajem, bo nigdy takich e, pieniędzy nie zarobiłem. Pieniądze też kuszą, więc no była kiedyś taka piosenka, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść.
Niepokonany.
No, no i właśnie, kurczę, Tomek niestety nie posłuchał tej piosenki i szkoda.